Siema wariaty, dzisiaj przygotowałem dla was taki filmik, w którym dowiecie się, jak zmienić head effect w Citizenie, jak zmienić kill effect, jak wgrać dźwięki broni i jak sobie zmienić particlesy strzału, żeby to fajnie wyglądało. No więc bez przedłużania lecimy. Jeszcze przypomnę tam, że wszystkie pliki, które są jakby na filmiku, macie do pobrania w opisie. Możecie zostawić subika i lajka, a teraz lecimy. A więc tak, pierwsze co wam pokażę, to jak wgrać efekt killa, więc albo wchodzicie w plik pobrany ode mnie z opisu, albo jak macie z innego źródła, to się musi nazywać Time Cycle Mod 4 i gdy to macie, klikacie na fivem prawym przyciskiem, dajecie otwórz lokalizację pliku, fivem Application Data, Citizen, Common, Data, Time Cycle i po prostu usuwacie ten stary plik Time Cycle Mods 4 i w jego miejsce wrzucacie nowy i już macie wgrany efekt killa.
Zanim to powiedział, wjechała Jadę po pętli, a Karol Krawczyk Danka krzyczy: Tadzik na górę, Tadzik dzisiaj nie posłucha, bo Tadzik przed chwilą zarzucił pigułę. I to taką dawkę, że z inspektorem gadżetem w kosmosie wrzucali piksy, zwiedzali.
Drugą rzeczą, którą chcę pokazać, jest jak wgrać head effect. Więc tak, klikacie prawym przyciskiem. No tak samo robimy, fivem Application Data, Citizen, Common, Data, tylko tym razem wchodzimy w Effects i usuwamy bloodfx.dat i wrzucamy nasz nowy. I zaraz zobaczycie dwa przykładowe, które możecie pobrać w opisie. No to tak, teraz wam pokażę, jak wgrać dźwięki do broni, więc wchodzicie w ten komputer i musicie znaleźć tam, gdzie macie zainstalowane GTA 5. Jeżeli znajdziecie pliki od GTA 5, wchodzicie w x64, Audio, SFX i po prostu te dwa pliki wrzucacie tutaj i dajecie zamień pliki w miejscu docelowym. A teraz możecie posłuchać te dźwięki, które będziecie mieć do pobrania w opisie. Dobra, teraz wam pokażę, jak tak fajnie strzelać na kolorowo, więc wchodzimy sobie fivem, prawym przyciskiem myszki, otwórz lokalizację pliku. I tutaj musimy to wrzucić do folderu mods, tylko że wy możecie go nie mieć, to po prostu robicie nowy folder, nazywacie go mods i powinno działać. I teraz macie prezentację takiego, co macie do pobrania w opisie.